Cześć, z tej strony Kacper, podcast Dark Side of the Earth. Dzisiejszy odcinek chciałbym poświęcić pewnemu zjawisku kulturowemu nazywanemu hologotykiem. Temat ten wpadł mi do głowy po kilku wypowiedziach, które pojawiły się na różnych serwisach w kontekście jednego z odcinków mojego podcastu, a epizod ten nosił tytuł Latynowski Gotyk i to był odcinek z serii polecajek muzycznych, takich około gotyckich, i pojawiły się pewne głosy, że w zestawieniu brakuje grupy Prayers. Także dziś nadrabiamy i przyglądniemy się właśnie zjawisku hologotyku, który jest z tym zespołem nierozerwalnie powiązany. Wydaje mi się, że ten termin może brzmieć trochę zagadkowo, także zbędnie nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania nowego epizodu na temat kultury cholo. Na tropie gotyku. Zacznijmy może od kilku słów o grupie Prayers. Zespół powstał w 2013 roku w San Diego w Kalifornii. Założony został przez Rafaela Reyesa i Dave'a Parleya. No i właśnie grupa Prayers uznawana jest za twórców podgatunku muzycznego, nazywanego przez nich samych chologoth. Za płytę, którą najbardziej wypromowała to hasło, można myślę uznać czwarty album grupy, zatytułowany właśnie wprost Chologoth. To jest album z 2022 roku, jak możemy wyczytać w oficjalnym opisie albumu dostępnym na stronie Amazona. W produkcji albumu mieli pomagać muzycy legendarnego death rockowego zespołu Christian Death. No i chologotyk jako gatunek muzyczny według założenia ma lirycznie eksplorować surową rzeczywistość gangów i życia ulicznego, co jest też autobiograficznym opisem przeżyć Rafaela Reyesa, bo on do gangu miał dołączyć już jako nastolatek, jednak żeby zgłębić temat hologotyku, najpierw myślę, że trzeba przyjrzeć się całej subkulturze holo, do której właśnie chologotyk ma nawiązywać i z której bezpośrednio się wywodzi. Wedle źródeł, do których dotarłem, subkultura holo ma historyczne korzenie w kontrkulturze Pachuco, więc tu warto się na chwilę zatrzymać i sprawdzić, czym była kontrkultura Pachuco. Także teraz kilka słów na ten temat. Pachuco to była kontrkultura powstała w El Paso w Teksasie pod koniec lat 30. XX wieku. Było to dość popularne środowisko wśród chłopców i mężczyzn etnicznie identyfikujących się jako Chicano. I teraz kilka słów o tym pojęciu. Chicano lub też Chicana, bo jest to forma żeńska od słowa Chicano. Jest to tożsamość etniczna meksykańskich Amerykanów, którzy nie używali języka angielskiego jako głównego języka komunikacji. Słowo Chicano prawdopodobnie pochodzi od słowa Mexicano, Jak odetniemy pierwszą sylabę me, mamy słowo Chicano. No i określenie Chicano było pierwotnie taką rasistowską obelgą, używaną w stosunku do Meksykanów, szczególnie tych o niskich dochodach. Określenie to początkowo było więc używane bardzo pejoratywnie, bo podkreślało różnice klasowe w Stanach Zjednoczonych. Zresztą temat klasowości w Stanach Zjednoczonych do dziś często powraca w dyskusjach. Jest to kwestia pewnie na jakiś osobny odcinek i to pewnie też innego podcastu. Ale no musimy mieć świadomość, że jest to problem istniejący w USA od wielu, wielu pokoleń. W kontrkulturze pachucos czasem przekształcono aksjologiczny wymiar określenia Chicano, które zamiast pozostawać powodem do pewnego rodzaju wstydu, odtąd miało być symbolem latynoskiej dumy i walki z nierównościami społecznymi. I tu troszeczkę historii, jak do tego doszło. W latach 40. XX wieku identyfikowanie się etnicznie jako Chicano i uczestniczenie w ruchu Pachuco było postrzegane jako symbol buntu. Kontrkultura zaczęła być popularna już nie tylko w Teksasie, ale także m.in. w Los Angeles i innych dużych metropoliach, w których sporą część społeczeństwa stanowili Chicano. Niektórzy Pachuco przyjęli silne postawy będące manifestem oporu społecznego. Członkowie kontrkultury angażowali się m.in. w działania czy postępowania postrzegane przez te białe angloamerykańskie elity jako destrukcyjne i dewiacyjne. Na przykład ruch Pachuco białym Amerykanom kojarzył się z nałogowym paleniem marihuany, z gangami czy z bardzo imprezowym, burzliwym nocnym życiem. Teraz trochę o ubiorze. W kwestii mody kontrkulturę Pachuco zaczęto kojarzyć z garniturami typu Zot. To są garnitury z obcisłymi mankietami, obszernymi spodniami z wysokim stanem i szerokimi nogawkami oraz dwiską sięgającą do kostki. No i obowiązkowe do tego były długie, szerokie marynarki, właśnie z szeroko wyściełanymi ramionami. Jako nakrycie głowy często ubierano płaskie kapelusze o szerokim rondzie. No i tego typu moda była wówczas kojarzona także ze sceną jazzową i muzyką swingową. I to są jak najbardziej poprawne skojarzenia, bo kontrkultura Pachuco muzycznie gustowała właśnie w tych klimatach. No i tu też może pojawić się pytanie, dlaczego garnitury Zot kojarzyły się kontrkulturowo? No i początków takiego postrzegania tych ubrań należy doszukiwać się w czasach II wojny światowej, szczególnie po ataku na Pearl Harbor, kiedy to gospodarka amerykańska przestawiła się na gospodarkę typowo wojenną, a więc starano się ograniczyć konsumpcję różnych dóbr i surowców. Poskutkowało to m.in. ograniczeniem dóbr na produkcję ubrań, przez co firmy odzieżowe zaczęły tworzyć dużo węższe fasony marynarek i spodni. Oczywiście tym zmianom towarzyszyły szeroko zakrojone akcje marketingowe, pokazujące społeczeństwu amerykańskiemu, że węższe fasony są modne, a garnitury typu ZOT są już passé. Środowiska jazzowe i swingowe, również te związane z kontrkulturą Pachuco, wciąż ubierały jednak garnitury ZOT, co doprowadziło do napięć między białymi Amerykanami a ludnością czarną i ludnością latynoską. Tych ostatnich uznano wręcz za zdrajców narodu, którzy nie wykazują solidarności z walczącymi w wojnie żołnierzami, ba walczącym w wojnie całym amerykańskim narodem. Napięcia rasowe poskutkowały kolejnymi konfliktami. Mężczyzn ubranych w garnitury ZOT napadano, garnitury ZOT niszczono, pachucos brutalnie bito i kopano, a o wydarzeniach rozpisywała się prasa amerykańska, ogłaszając rozbicie groźnego gangu Chicano. Wskutek tych zamieszek w samym Los Angeles aresztowano ponad 500 osób, to byli przede wszystkim Latynosi, a Rada Miejska Los Angeles finalnie całkowicie zdelegalizowała noszenie garniturów ZOT w obrębie miasta Aniołów. No i co było dalej? Kontrkultura pachucos i tożsamość Chicano mimo tych wszystkich represji oczywiście przetrwały i w latach 60. XX wieku Chicano było już szeroko zakrojonym kontrkulturowym ruchem na rzecz politycznego upodmiotowienia, solidarności etnicznej, promowano dumę z bycia rdzennym Latynosem. Tak też słowo Chicano zaczęło nabierać zupełnie nowego znaczenia. W wyniku odrzucenia asymilacji kulturowej z białym nurtem kultury amerykańskiej, mam tu na myśli tą anglosaską kulturę, Chicano przyjęli własną tożsamość kulturową, własny światopogląd, a społeczność Chicano stworzyła niezależny ruch polityczno-kulturalny, współpracując też z innymi organizacjami i ruchami, takimi jak na przykład Black Power. Warto tu jako ciekawostkę też dodać i zaznaczyć, że ruch pachucos był postrzegany jako obcy przez ogół społeczeństwa zarówno w kulturze angloamerykańskiej, jak i w kulturze meksykańskiej. W Meksyku pachucos odbierano jako taką karykaturę Amerykanina, podczas gdy w Stanach Zjednoczonych postrzegano ich jako przykład meksykańskiej degeneracji. Mimo odrzucenia z wielu stron, to właśnie ten moment, w którym słowo Chicano przekształciło się z pejoratywnego, klasowego, rasistowskiego określenia w słowo napawające dumą, oznaczające człowieka walczącego o równość społeczną i własną kulturową tożsamość, to właśnie ten moment można uznać za symboliczny moment narodzenia się subkultury cholo. No i właśnie po tej transformacji znaczenia, jakie było przypisywane słowu Chicano, subkultura cholo rozprzestrzeniła się w dużych miastach w Stanach Zjednoczonych, szczególnie w tych z dużą populacją Chicano lub Latynosów. I taką charakterystyczną cechą współczesnego cholo jest bardzo popularna w tym ruchu sztuka graffiti.
Istnieją bardzo różne style graffiti w ruchu cholo. Na przykład artysta Charles Bohorquez, pseudonim artystyczny Chaz, posługuje się w swoich pracach wariantem kaligraficznym. Ta estetyka przeniknęła z czasem również do tatuażu i do sztuki tatuażu, najczęściej do wykonania dziar właśnie wykorzystuje się jedynie czarny tusz, podobnie jak w graffiti. A jeśli chodzi o ubiór, to współcześnie subkultura cholo jest często kojarzona z noszeniem różnych kombinacji modowych. Popularne są na przykład koszule w szkocką kratę, często flanelowe, do tego pod spód ubiera się białe podkoszulki w towarzystwie luźnych spodni i na przykład białych tenisówek. Styl ten może się trochę kojarzyć z ubiorem hip-hopowym, jeśli spojrzymy na ubiór, natomiast jeśli chodzi o fryzury, to najczęściej spotyka się głowę ogoloną na łyso lub długie włosy zaplecione w warkocze. Wśród subkultury cholo popularnym nakryciem głowy są bandany lub czapki z daszkiem, często odwrócone. Młodzież Chicano, która wstępuje do subkultury cholo, jest często kryminalizowana, a policja i inne instytucje zrównują styl cholo z byciem członkiem gangu. Także tu mamy taką specyficzną dość sytuację, bo starsi Chicano, pamiętający jeszcze kontrkulturę pachucos, początkowo uznawali cholo za kontynuację ruchu pachucos, pewną subkulturę, niekoniecznie kojarzoną z przestępczością i przemocą. Natomiast współcześnie ta kultura cholo kojarzy się raczej niebezpiecznie i to głównie właśnie z gangami. Dość często członkowie gangów właśnie uważają siebie za przedstawicieli ruchu cholo. No i tu wracamy do grupy Prayers, która wywodzi się właśnie z ruchu cholo. I to oni, a właściwie Rafael Reyes, można powiedzieć, ukuł pojęcie chologotyku. Rafael Reyes w swoich wypowiedziach podkreśla, że dla niego chologoth to sposób na zidentyfikowanie siebie jako osoby żyjącej w wielu światach. W twórczości grupy Prayers postawił więc na dość mroczną wizualnie estetykę, ale również na czasami brutalne teksty. Muzycznie zaś chologotyk charakteryzuje się pulsującymi bitami. Pojawiają się też czasami dość mocne dźwięki syntezatorów. No i właśnie, bo muzycznie według wywiadów udzielonych przez Rafaela, jego twórczość jest inspirowana Bauhausem czy Xmal Deutschland, a więc no bandami bardziej opartymi w swojej twórczości na brzmieniach gitarowych. No i ja powiem szczerze, że osobiście wielu powiązań muzycznie ja tu nie słyszę. Hiciorem zespołu stał się kawałek Gothic Summer. No i okej, w teledysku mamy cmentarz, mamy czarno-biały obraz, wokalista ma charakterystyczne dla subkultury gotyckiej soczewki, obuwie, klimaciarskie spodnie, ale czy to oznacza, że tworzy muzykę gotycką i że cholo goth należy włączać do sceny gotyckiej? Myślę, że to jest pytanie otwarte i nie ma tu jednej odpowiedzi. Ja osobiście uważam, że to jest podobny case jak w przypadku Marilyna Mansona, który wizerunkowo bywa gotycki, ale muzyki stricte gotyckiej nie tworzy. Może pominę płytę Eat Me Drink Me, gdzie delikatne nawiązania się pojawiały, no ale w przeważającej mierze muzyka tworzona przez Mansona to jest rock industrialny, nie typowy rock gotycki.
Podobny przykład, myślę, możemy wyciągnąć z tegorocznej Eurowizji bardzo kontrowersyjnej. Tam się pojawiła artystka Bambi Tak, wizerunkowo dużo czerpie z estetyki mroku, ale jej muzyka to nie jest gotyk. Teraz pewnie wszyscy kojarzą ten eurowizyjny hit Doomsday Blue. Zarzucono artystce szatanizm, ale no muzycznie zwrotki to jest taki wykrzyczany elektronoise, a refreny są no stricte popowe. Także to nie jest muzyka gotycka, choć może się wizerunkowo tak kojarzyć. Swoją drogą w Polsce też pojawiały się projekty, które nawiązywały do stylistyki mroku, może nawet tego hologotyckiego, bo zarazem były trochę, nazwijmy to, gangsta, właśnie jak Prayers. A ja mam tu na myśli konkretny przykład. To jest projekt X Dzwon X, słowo dzwon przez literkę V. No i projekt ten muzycznie jest taki elektroniczno właśnie noise'owy. Wokalnie mamy trochę krzyków i pisków jakby Die Antwoordowych, mamy trochę rapu, ale w przypadku projektu X Dzwon X to jest raczej ironiczne wykorzystanie tych środków wyrazu, czyli mówiąc kolokwialnie, projekt sobie trochę ciśnie bekę z tak zwanej sceny gotyckiej. To nie jest takie podchodzenie na serio do tego tematu. Ciekawostką myślę, że jest też to, że do ich czwartej długogrającej płyty z 2023 roku o tytule Bravo Goth dodatkiem specjalnym była gazetka o tym samym tytule, no nawiązująca do popularnej kiczowatej gazety z przełomu lat 90. i 2000. I podobnie jak w pierwowzorze, w tym Bravo Goth dołączonym do płyty X Dzwon X pojawiły się jakieś psychotesty w stylu jakim stworzeniem jesteś, czy jesteś wampirem, czy wiedźmą i tak dalej, i tak dalej. Także w Polsce też się pojawiają bardzo różne mieszanki muzyczne, krzykliwo-noise'owe, rapowe, a la gangsta, ale mroczne. Tylko właśnie, tu jest przykład taki, że ten projekt X Dzwon X podchodzi do kwestii, myślę, i muzycznej, i też tej kwestii nawiązań do subkultury gotyckiej, no raczej z dużym przymrużeniem oka. A w przypadku Prayers tego chyba nie możemy do końca powiedzieć. Ten projekt jest na serio. No i moja jedyna rozkmina jest taka, czy tego typu projekty powinno się włączać do sceny gotyckiej. No bo na przykład raper Słoń też ma mroczne teksty. W muzyce black metalowej i death metalowej mamy też mroczne teksty, mamy mroczne brzmienie w dodatku, ale czy to jednoznacznie oznacza, że jest to gotyk, że jest to gotyckie? Ja pozostawiam te pytania jako otwarte, bo oczywiście jak zawsze polecam przesłuchać i sprawdzić wspomnianych dzisiaj przeze mnie artystów, no żeby wyrobić sobie swoje własne zdanie. Ja w tym odcinku chciałem przede wszystkim pokazać korzenie kultury cholo, a więc i hologotyku, no bo w polskojęzycznym internecie o hologotyku poczytać właściwie nie ma za bardzo gdzie i skąd. A grupa Prayers osiągnęła jednak pewien sukces, rozpromowała pojęcie chologoth, więc może też warto wiedzieć właśnie, jakie są korzenie tego pojęcia holo i całej kontrkultury holo. Ja co prawda przeglądałem tylko kilka anglojęzycznych publikacji, żeby poznać właśnie korzenie tego ruchu, ale myślę, że na potrzeby tego podcastu jest to wystarczające jako pewnego rodzaju ciekawostka.
Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Dajcie znać, co sądzicie o muzyce grupy Prayers i o nurcie chologoth. Jestem bardzo ciekaw Waszego zdania. A ja tradycyjnie dziękuję Wam za wspólnie spędzony czas i zachęcam do śledzenia profili podcastu Dark Side of the Earth w platformach streamingowych. Na YouTube oprócz subskrybowania możecie też kliknąć ikonkę dzwoneczka, żeby na pewno nie przegapić kolejnego epizodu. Życzę Wam mrocznego dnia i do usłyszenia. Cześć!